90% sukcesu to jest lokalizacja drogi szybkiego ruchu, jeśli chodzi o szybszy rozwój gospodarczy. Szansa dla naszej gminy to tereny inwestycyjne, które żeśmy wyznaczyli przy autostradzie A2 przy węźle Buk. Są to tereny inwestycyjne pod przemysł, szeroko rozumiany przemysł, szeroko rozumiane usługi. Na chwilę obecną 200 ponad hektarów gruntów ma przygotowane plany miejscowe zagospodarowania przestrzennego, na których to terenach aktualnie działa już 16 nowych firm, dwie kolejne są w budowie, kolejne dwie oczekują na uzyskanie pozwolenia na budowę. Widząc tą szansę, przygotowaliśmy kolejne tereny przy samym węźle autostradowym i w tej chwili Rada Gminy podjęła uchwałę o przystąpieniu do opracowania planu miejscowego na kolejne 70 hektarów.
Znajdujemy się na terenie węzła Buk, który do tej pory funkcjonuje jako półwęzeł, czyli ma jeden zjazd w kierunku na Świecko i jeden wjazd w kierunku do Poznania. Od maja 2012, kiedy zostanie uruchomiony pobór opłat, węzeł zacznie funkcjonować w pełnym zakresie, także zjazdy i wyjazdy będą w obu kierunkach. Do tej pory kierowcy, wyjeżdżając węzłem Buk, płacili praktycznie za cały 50-kilometrowy odcinek pomiędzy Poznaniem a Nowym Tomyślem. Od maja 2012 zmieni się system poboru opłat na tak zwany zamknięty. Wówczas kierowca pobierze bilet na bramkach, kasach, które znajdują się tuż za Poznaniem i zapłaci za rzeczywiście przejechane kilometry, wyjeżdżając jednym z węzłów, między innymi węzłem Buk.
Budowa zachodniej obwodnicy Poznania, kompleksowa modernizacja drogi wojewódzkiej 307. Wszystko to sprawia, że wszystkie drogi prowadzą do Buku. Ważkość tej inwestycji polega na tym, że dotychczas rolnicza gmina całkowicie zmienia swój charakter.
Bardzo ważnym elementem rozwoju tej strefy aktywizacji gospodarczej był fakt, że jest to teren gminny. Gmina zainwestowała w całą infrastrukturę techniczną, budując sieć gazową, budując sieć wodociągową i budując ponad 6 km dróg wewnętrznych. Dla każdego inwestora, który przyjeżdża do nas i ogląda te tereny, bardzo ważnym elementem jest właśnie wybudowane wewnętrzne drogi dojazdowe do poszczególnych nieruchomości.
Moja firma pierwszy raz zawitała do Wielkopolski wiosną tego roku. Szukając lokalizacji w całej Polsce wybrano Wielkopolskę, szukając tutaj lokalizacji wybrano Buk i strefę przemysłową w Niepruszewie. Spotkaliśmy tutaj bardzo dobre tereny inwestycyjne. Docelowo planujemy zatrudnić około 120 pracowników. W dalszym etapie planujemy rozwinąć nasze laboratoria oraz również wzmocnić sprzedaż na całą Europę.
Dla nas lokalizacja przy węźle bukowskim nie jest lokalizacją przypadkową, ponieważ firma nasza skierowana jest przede wszystkim w kierunku firm transportowych, które świadczą usługi w ruchu międzynarodowym i krajowym. Dla tych ludzi najbardziej istotnym elementem jest czas w codziennym planowaniu dniu i dlatego też bliskość dojazdu z autostrady A2, w której sąsiedztwie jesteśmy, jest elementem bardzo istotnym. W zakresie całej strefy aktywizacji gospodarczej, terminale, magazyny przeładunkowe, firmy produkcyjne, których działalność nosi konieczność korzystania z transportu powyżej 3,5 tony, czyli transportu ciężkiego o łącznej masie często przekraczającej czy bliskiej 40 ton, daje komfort doskonałego dojazdu i krótkiego czasu dostarczania i odbioru ładunku. Całość inwestycji, całość nakładów, które ponieśliśmy na wybudowanie naszej siedziby tutaj przy węźle bukowskim, jest to kwota ponad 20 milionów złotych. Liczymy, że bezpośrednia bliskość autostrady oraz w najbliższym czasie uruchomienia węzła bukowskiego da nam możliwość stosunkowo szybkiego zwrotu poniesionych nakładów.
Rozbudowa węzła Buk wchodzi w skład budowy drugiego segmentu autostrady, czyli odcinka pomiędzy Nowym Tomyślem a Świeckiem, który wynosi ponad 100 km. Jednakże ta rozbudowa wchodzi w skład tejże inwestycji. Cały koszt budowy tego ponad 100-kilometrowego odcinka, włączając rozbudowę węzła Buk, kosztuje blisko 1 300 000 000 euro. Na całym odcinku pomiędzy Nowym Tomyślem a Świeckiem powstaje 6 węzłów, także jest to zaledwie znikoma część całej tej inwestycji, jednakże zaplanowana i zapisana w umowie z rządem do realizacji właśnie w tym momencie.
Nasza gmina była przez wiele lat gminą rolniczą. Ostatnie 20 lat właściwie można powiedzieć, że to jest okres przekształcania się w gminę przemysłowo-rolniczą. Większość jednak mieszkańców pracuje w firmach na terenie naszej gminy, a także dojeżdża do miasta Poznania czy do innych miast. Jej charakter rolniczy na pewno straciła gmina wiele lat temu.
Kompleksowa modernizacja drogi wojewódzkiej nr 307 skraca dystans, jaki dzieli strefę przemysłową leżącą w Niepruszewie do lotniska. Autostrada to też ekspresowe połączenie w kierunku zachodnim. Stąd bliżej jest do Berlina niż do Warszawy.
Przyciągnęliśmy znaczące inwestycje, stworzyliśmy dużo miejsc pracy, nowych miejsc pracy, bo to jest ważne, a dalszy rozwój będzie uzależniony na pewno od przygotowania właściwych terenów inwestycyjnych. Lokalizacja autostrady wymusiła rozbudowę drogi 307 z Buku do Poznania. 5 lat temu była ona modernizowana, a w tej chwili na odcinku od zachodniej obwodnicy Poznania do granic Poznania jest rozbudowana do czteropasmowej drogi. Na pewno te drogi wspomagają układ komunikacyjny z autostradą.
Obecnie natężenie ruchu pomiędzy Poznaniem a Nowym Tomyślem wszystkich kategorii pojazdów kształtuje się na poziomie około 14 tysięcy pojazdów na dobę. W tym oczywiście są samochody ciężarowe, których jest około 5 tysięcy. Trudno powiedzieć, jaki będzie ruch wyjazdowy i wjazdowy tym węzłem, ale na pewno kierowcy będą nie tylko korzystać z tego węzła wyjeżdżając do Buku, również wyjeżdżając na lotnisko czy omijając korki, które mamy w Poznaniu. Cała inwestycja oddawana jest do ruchu już 1 grudnia, także pół roku przed umową zapisaną z rządem, bo tak naprawdę moglibyśmy oddać autostradę do użytku kierowcom w maju 2012. Oddajemy ją już 1 grudnia. No i co najważniejsze, przez pół roku ten odcinek ponad 100-kilometrowy, przejazd nim będzie bezpłatny dla wszystkich kategorii pojazdów. Obecnie kierowcy korzystający z węzła Buk mogą do Poznania dojechać oraz z Poznania jadąc wyjechać węzłem Buk. Natomiast od maja 2012 węzeł będzie działać w pełnym zakresie, wyjazdy i wjazdy będą we wszystkich kierunkach.
Gmina zainwestowała spore pieniądze w uzbrojenie terenów inwestycyjnych leżących przy autostradzie, ale wszystko to po to, by w przyszłości osiągać z tego tytułu profity. Nowe miejsca pracy, podatki, wszystko to sprawia, że rozwój naszej gminy w przyszłości jest bezpieczny.
Dzisiejszy przebieg autostrady A2 przez teren naszej gminy przebiega prawie dokładnie wzdłuż trasy wytyczonej w 1942 roku. Mieszkańcy Buku jako robotnicy przymusowi w 1942 roku i 1943 sypali nasypy pod budowę tej autostrady. Dzisiaj ta autostrada staje się faktem.